Siemanko, tutaj Daria i witam Was na kanale Darlivka w odcinku z historyjką Toca Boca, na którą bardzo czekaliście. Wymyśliłam coś szkolnego, bo zbliżają się w sumie wakacje, mało już tej szkoły zostało, na szczęście, więc zrobimy sobie dzisiaj taką trochę szkolną historyjkę i mamy tutaj Amandę, naszą popularną dziewczynę, która ma problemy w szkole i boi się, że nie zda do następnej klasy. Mam nadzieję, że historyjka się Wam spodoba, będzie się miło oglądało i zostawicie łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek. Ja już uciekam i zostawiam Was z Amandą. Totalnie nie wiem, co mam zrobić. Umówiłam się z dziewczynami, że wyjdziemy, że jutro domówka, a ja boję się o tą informatykę, boję się, że nie zdam. Ja nic z tego nie rozumiem, z tej prezentacji, z tego, jak mam zrobić niby program. Sama przecież to jest bez sensu, ja nie zdam z informatyki, rodzice mnie zabiją. Puk, puk, Amanda, jesteś? No hej, Oliwka, co ty masz taką minę? Przecież wychodzimy, dziewczyny już na nas czekają. Wiesz co, ja się boję jednej rzeczy. Nie gadaj, przecież zaraz koniec roku szkolnego, dziewczyno, czego ty się boisz? Przecież wszystko jest okej. No nie do końca, bo ja wiesz... Oj, Amanda, ty teraz będziesz gadała głupoty, dawaj, wychodzimy. Tak, proszę pana, wszystko jest w porządku, gdyby pan potrzebował jeszcze pomocy albo coś by było jednak nie tak, chociaż wątpię, to proszę dać znać. Bardzo pani dziękuję, mieszkanie jest super, wszystko mi się w nim podoba, mam nadzieję, że będzie się dobrze mieszkało. Oj, na pewno będzie, lokalizacja jest super, więc ja już uciekam i proszę się cieszyć z nowego mieszkania. Nie wierzę, że znalazłem takie fajne mieszkanie i jeszcze tak blisko szkoły, naprawdę, teraz już dokończę ten rok sobie zdalnie, a potem będzie naprawdę mega. No idziesz, Amanda? Idę, idę już. Y, o, cześć, ty tutaj mieszkasz? No, tak, a o co chodzi? No, bo ja się tutaj wprowadziłem. No i po co mi to mówisz? No wiesz, no będziemy sąsiadami, to jestem Radek, miło mi cię poznać. Y, Amanda, mi też miło poznać, a spieszymy się, więc na razie. Dziwny gościu, jakiś taki nerdowaty, taki jakiś, nie wiem, informatyk czy co? Nie wiem, Oliwka, idziemy. No hejka, ile można na was czekać? Oj, bo Amanda miała jakąś słabszą chwilę, ale już jesteśmy. No hej dziewczyny, przepraszam bardzo. Słuchajcie, plan jest taki, teraz y, pogadamy sobie, jemy lody i my ogólnie z dziewczynami obmyśliłyśmy plan na końcówkę tego roku szkolnego. No dawajcie. Słuchajcie, skoro już prawie mamy no koniec roku, to po co chodzić do szkoły? Y, Pójdziemy sobie jutro i jutro ogólnie jest domówka u Przemka Amanda. No, on ci się podobał, mówiłaś, tak, mówiłaś. No ja wiem, dziewczyny, ale nie, nie ma żadnego ale, słuchajcie. I potem tydzień robimy sobie wolnego, babskie spa, jakieś wypady, kino i tak dalej. No i w sumie potem pójdziemy tylko na zakończenie roku szkolnego. Plan idealny! Ej, Amanda, co ty tak posmutniałaś? Nie, nie, tylko chodzi o to, że ja mam... Nic teraz, żadnych problemów, żadnych zmartwień, zamawiamy lody i potem pójdziemy sobie na zakupy, bo musimy się naszykować na jutrzejszą imprezę!
Ej, dziewczyny, bo zrobiło się trochę późno, wiecie, ja muszę chyba już wracać do domu. To ja cię odprowadzę, Ami. Yy, wiecie co, pamiętajcie, żeby się wyspać, bo jutro impreza! Amanda, czemu ty płaczesz? Co się stało? Oliwka, ja mam naprawdę duży problem. Jutro mam zaliczenie z informatyki. Jak tego nie zrobię, to ja chyba nie zdam do następnej klasy. Matko, dziewczyno, to czemu ty nic nie mówiłaś? No bo chciałam wam powiedzieć, ale dziewczyny tak zagadywały, że wiesz, te plany, kino i tak dalej, a ja naprawdę mam problem z tą informatyką. Matko, ja totalnie nie wiem, jak ci mam pomóc, bo ja w ogóle nie znam się na informatyce. Dlaczego ty w ogóle jesteś w tej informatycznej grupie? No tata mój jest programistą i bardzo chciał, żebym też się uczyła, żebym mogła z nim razem pracować, ale to wszystko jest takie bez sensu, ja nic z tego nie rozumiem. Nie wiem, co teraz zrobić, jest dość późno, Amanda, jest wieczór już, a ty jak masz jutro to zaliczyć, ty w ogóle coś umiesz? Nic. Dobra, zobaczmy, czy mam coś w skrzynce na listy, chociaż wątpię. Ja nie wiem totalnie, co mam zrobić. Mam zrobić jakiś tam program i prezentację, coś tam zaprogramować tym językiem, jakieś plus plus, coś takiego. Ja nic nie czaję, a naprawdę ja się boję. Amanda, ty usiądź sobie, ale nie za długo, bo to i tak ci nic nie da godzinkę, rozumiesz? Nie wiem, chociaż tak, żebyś na dwójkę zaliczyła, to no błagam cię, ty nie możesz nie zdać. Ja wiem, ja wiem, ale ja nie wiem, co mam... A nie możesz poprosić o pomoc taty? Nie mogę, absolutnie nie, bo on się zawiedzie na mnie, ja się boję naprawdę go poprosić o pomoc. Oj, Amanda, przecież jakbyś go poprosiła wcześniej, to on na pewno by ci wytłumaczył. On myśli, że ja mam wszystkie dobre oceny z informatyki. Kochana, ja jutro przyjdę, z tobą będę trzymała kciuki, naprawdę będzie dobrze, postaram się ci jakoś pomóc, wesprzeć cię chociaż. Dziękuję ci, Oliwka, jesteś kochana. Ami, trzymaj się, zadzwonię, jak dojadę do domu, pa! Nie wiem, czy trzymanie kciuków coś da. Hej, hej, poczekaj, Amanda, tak? Dobrze pamiętam? Tak, tak, a o co chodzi znowu? Ja przepraszam, ja nie podsłuchiwałem, absolutnie nie podsłuchiwałem, ale słyszałem, że masz jakiś problem z informatyką, tak? No, tak jakby, no jak już wszystko słyszałeś, to no wal, o co chodzi. No bo tak się składa, że ja jestem informatykiem i, i znam się na tym, więc może mógłbym jakoś pomóc. Nie wiem, czy to coś da. Słuchaj, ja mam jutro bardzo ważne zaliczenie, a nie umiem dosłownie nic. Myślę, że to ogarniemy. Pokażesz mi, o co chodzi? No dobra, chodź. Arek, ale ja, ale ja myślę, że Radek, jestem Radek. A, sorry, przepraszam, ale no jakoś nie mam głowy, żeby zapamiętać twojego imienia, no zobacz sam. Serio? I z tego masz zaliczenie? Przecież to jest mega proste. No nie, jak masz zamiar się tutaj ze mnie śmiać, że to jest proste, a ja jestem jakaś głupia, to wyjdź, proszę cię. Nie, absolutnie nie, słuchaj. Może źle do tego podchodzisz. Pokaż mi, jak ty to robisz. No i wtedy klikam tutaj i wyskakuje jakiś błąd, widzisz to? Źle się za to zabierasz, to nie jest takie trudne, jak ci się wydaje. Zobacz, spróbuj tak.
Serio? I to naprawdę było takie proste? Przecież ja to robiłam w ogóle od innej strony. Mówiłem ci, nie ma się co stresować, będzie dobrze. O której masz jutro zaliczenie? O dziesiątej, ale teraz to ogarniam, naprawdę dziękuję ci, Radek. Nie ma za co, słuchaj, jeżeli potrzebowałabyś jeszcze jakiejś pomocy, nie wiem, przy komputerze albo przy jeszcze zaliczeniu z informatyki, to ja naprawdę służę pomocą. Dziękuję ci, naprawdę nie wiem, co mam powiedzieć. Czy mogę ci się jakoś odwdzięczyć? No słuchaj, mam taką babską rzecz, w której mogłabyś mi pomóc, a ja nie za bardzo to ogarniam. Potrzebuję kupić kilka rzeczy do mojego mieszkania i no bo wiesz, dopiero się wprowadziłem i to mieszkanie raczej jest takie mega puste. Yy, no dobra, okej, mogę pomóc, ale kiedy? Nie wiem, kiedy masz czas. No w sumie jutro po tym zaliczeniu moglibyśmy iść na zakupy, co ty na to? Jak dla mnie bomba. Matko, jeszcze raz bardzo ci dziękuję za pomoc, naprawdę. To ja będę już uciekał. Jak jutro wrócisz, to możesz podejść do mnie i po prostu razem pojedziemy na te zakupy. Dziękuję ci jeszcze raz. Oliwka, słuchaj, nie uwierzysz, ale jaja. Serio? I on ci wszystko wytłumaczył? No mówię ci serio, nie wiem, on słyszał tą naszą rozmowę i potem podszedł do mnie, że może jakoś pomóc. No to mega, Amanda, on się taki dziwny jakiś wydawał, ale skoro ci pomógł... Nie no, powiem ci, że na początku to byłam trochę dla niego niemiła ogólnie, ale on naprawdę wydaje się mega sympatyczny. Ale dziwny jest Amanda, nie zadawaj się z nim, bo to wiesz, taki jakiś... Nie no, co ty, nie zamierzam, ale obiecałam mu, że pójdziemy razem na zakupy do mieszkania czy coś tam, bo chciał pomocy. No wiesz, tak w zamian za tą pomoc. Nie no, mega się cieszę, że znalazłaś jakąś pomoc na ostatnią chwilę, to teraz będę trzymała za ciebie kciuki. Panie na zaliczenie z informatyki, proszę bardzo. Okej, dla ciebie przygotowałem arkusz, a ty, Amanda, tutaj proszę z tą prezentacją sobie poradzić i obejść te wszystkie błędy na laptopie. Oliwia, a co ty tutaj robisz? E, czekam na Amandę, bo zalicza informatykę. Co? Teraz zalicza informatykę? Boże, jaka lipa. Myślałam, że gdzieś wyjdziemy. Nie no, a wy co tutaj właściwie robicie? No, my przyszłyśmy sobie usprawiedliwić nieobecności. A, no wiecie, Amanda tam ma jakiś problem z informatyką, więc no przyszłam ją wspierać. Inaczej się umawiałyśmy, teraz miało być już wolne. No ale dziewczyny przecież, no jak musi to zaliczyć, no to chyba musi, tak o co chodzi? Umawiałyśmy się całkiem inaczej, więc nie wiem, po co tutaj przylazła, nie mogła tego odpuścić? No ale ona mogła nie zdać do następnej klasy, ludzie! Co? Serio? Masakra, ale w ogóle po co jej ta informatyka jest? No wiesz, jej tata jest programistą i on coś tam chciał, żeby ona z nim pracowała czy coś, a ona się boi powiedzieć, że, że ona by wolała coś innego. Nie wiem, dziwne to dla mnie jest i Amanda też robi się jakaś dziwna, serio. No nie przesadzajcie dziewczyny, no niech zaliczy już tą informatykę, dajmy jej święty spokój. Koniec czasu! Wyniki będą ogłoszone wieczorem, możecie przyjść i zobaczyć swoje wyniki po prostu na tablicy. Dziękuję bardzo, do widzenia. Jestem Oliwka. O, dziewczyny, a co wy macie takie miny?
Czemu nie powiedziałaś, że masz coś do zaliczenia? My planowałyśmy ostatnie tygodnie szkoły, żeby było jak najlepiej i jak najbardziej fajnie, a ty jakieś zaliczenia? Co to w ogóle ma znaczyć? No ale ja nie wiedziałam, że to coś złego, zresztą chciałam was wczoraj poinformować, ale no nie dopuszczałyście mnie w ogóle do głosu. Ej, dziewczyny, luzik, miałyśmy dzisiaj wyjść na domówkę? Coś takiego? No, tylko że wiecie, jak Amanda teraz myśli o jakichś zaliczeniach, to ta domówka będzie beznadziejna pewnie. No więc idziemy teraz na zakupy, yy, dokupować sobie jeszcze, nie wiem, może jakieś kosmetyki albo coś. Ale dziewczyny, ja nie mogę, obiecałam znajomemu, że pójdę z nim na zakupy w ramach pomocy, no wiecie, bo on mi trochę pomógł z tą informatyką. No tak, i teraz się jeszcze będziesz wykręcać kolegom jakimś czy coś. To po co ty w ogóle chcesz iść na domówkę do Przemka? No dziewczyny, przecież no to tylko godzinka, maks półtorej, no potem widzimy się wieczorem, tak? Ej, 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 bo tutaj wszyscy przesadzają. Amanda, jeżeli obiecałaś, no to leć, a my się po prostu przygotujemy, potem przyjdziemy do ciebie, okej? No dobra, no tak jak się umawiałyśmy. Ciekawe jak poszło to zaliczenie, chyba już po, więc niedługo powinna tutaj być. No hej, i jak poszło? Wchodź! Nie no, powiem ci, że super, naprawdę wydaje mi się, że będę miała dobrą ocenę. Gwarantuję ci, że mniej niż pięć nie dostaniesz. Serio tak uważasz? No serio, przecież widziałem, że wczoraj załapałaś. To co, idziemy na te zakupy? Pewnie! Okej, to powiedz, czego potrzebujesz? Yy, Amanda, ja chyba potrzebuję wszystkiego, bo ja w domu nawet nie mam nic do jedzenia. No dobra, no to może zacznijmy najpierw od jakichś kosmetyków do łazienki, potem pójdziemy do spożywczego i nie wiem, może jakieś dodatki do domu? Dobra, ja zdaję się całkowicie na ciebie. Ej, czy tam nie jest Amanda z jakimś dziwnym chłopakiem? Co to za nerd w ogóle? Jak on wygląda, jaki sweter? Boże, jaka lipa, nie zbliżajmy się. Nie no, zbliżmy się właśnie, zapytajmy, kim jest jej kolega, chodźcie. No cześć Amanda, może przedstawisz nas swojemu koledze, yy, Sztywniakowi? Ej, no dziewczyny, przestańcie, to jest Radek, mój nowy sąsiad i on bardzo pomógł mi z informatyką. Ta, jasne, no widać, widać, że taki nudny ten koleżka i, i co robicie? Zakupki sobie robicie? Ej, nie wiem, o co wam chodzi, ale może, może troszeczkę wyluzujecie. No obiecałam Radkowi, że pomogę, bo jest nowy, po prostu niedawno się wprowadził. Ja nie chcę mieć z wami teraz nic wspólnego, Amanda, jeżeli będziesz miała zamiar przyjść na tą domówkę, no to chyba raczej sama, co? Nie no, niech weźmie kolegę, no co wy gadacie? Yy, ja przepraszam, że się wtrącę, ale, ale raczej nie. O proszę bardzo, my zapraszamy, a ty mówisz, że nie. No bardzo niegrzecznie z twojej strony. Amanda, twój kolega jest wredny.
Dziewczyny, błagam, przestańcie, o co wam chodzi? Nie, o nic, zdecydowanie o nic, idziemy, dziewczyny. Przepraszam cię bardzo, Radek, ja naprawdę nie wiem, w co w nie wstąpiło. Amanda, wiesz co? No nie znam cię za dobrze, ale nie wydajesz się być taką dziewczyną, wiesz, wredną, jakby no twoje koleżanki, no przepraszam, że to powiem, ale są strasznie niemiłe i wredne. One nie są takie, naprawdę, one nie są takie, tylko że no, no ja nie wiem, nie umiem ich wytłumaczyć. Dobra, nie przejmuj się, ja się wcale nie gniewam, to może kontynuujemy te nasze zakupy, co? Jeszcze raz bardzo cię przepraszam, tak pewnie chodźmy. To kiedy będziesz znała wyniki? Wiesz co, dzisiaj wieczorem wywieszą je na tablicy, ale ty masz dzisiaj jakąś imprezę, tak? No niby tak, ale chciałabym iść przed tą imprezą jeszcze zobaczyć, bo po prostu nie mogę się doczekać. Wiesz co, jak chcesz, to mogę cię odprowadzić tam do tej tablicy, no a potem wrócę do domu. Na pewno nie chciałbyś iść ze mną, może kogoś byś poznał, wiesz, jesteś tutaj nowy. Nie, nie, słuchaj, jeżeli wszyscy twoi znajomi są tacy jak koleżanki, to ja podziękuję. Ej, ej, nie miałem nic złego na myśli, proszę cię, nie smuć się. Nie, nie chodzi o to, tylko po prostu ja naprawdę nie wiem, no one nie są takie wredne, nie są takie złe, naprawdę. Słuchaj, nie masz się co przejmować, widzimy się o której? Wiesz co, może wyjdziemy tak w pół do szóstej i wtedy potem ja pójdę sobie po prostu na tą imprezę. One nie będą miały do ciebie pretensji? Nie, raczej nie. Halo, Oliwka, u mnie mała zmiana planów, wiesz co, bo ja chcę przed tą imprezą iść zobaczyć wyniki, czy wiesz, czy zaliczyłam tą informatykę. Dobra, okej, to czekajcie na mnie na miejscu, pa! Dobra, mamy wieczór, ja już w sumie wyszykowana, więc idę po Radka. E, dzień dobry. Amanda, oszalałaś? To ja! Radek? Matko, całkowicie inaczej wyglądasz, o Boże, nie poznałam cię. Nie no, jak chcesz, to mogę iść się przebrać. Nie no, co ty, wyglądasz super. Yy, no to... No chyba idźmy zobaczyć te wyniki. Ej, no w ogóle go nie poznałam, on wygląda całkowicie inaczej. I jest, no... fajny? Halo, idziesz? Tak, idę, idę. Siemka dziewczyny, a gdzie macie Amandę? E, Amanda, wiesz co, poszła sprawdzić jakieś wyniki zaliczenia jakiegoś czy coś. Co? Ona jeszcze coś zalicza? O matko, jaka lipa. E, ale Przemek, ona przyjdzie, przyjdzie, ale w ogóle to czemu zmieniliśmy miejscówkę? No wiecie, no zdecydowałem, że jak mamy koniec roku szkolnego, to możemy troszeczkę na boisku jeszcze posiedzieć, tak jakbyście mieli tęsknić za tym. Ta, jasne. Bardzo ci dziękuję, że mnie odprowadziłeś. Nie wiem, dlaczego oni zmienili miejscówkę w ostatniej chwili i bardzo ci dziękuję, że mam piątkę z informatyki dzięki tobie, naprawdę. Słuchaj, jeżeli chcesz się jeszcze odwdzięczyć, to ja bardzo chętnie dam się zaprosić na przykład na kawę mrożoną, lody, cokolwiek, wiesz o co chodzi. Yy, no tak, tak, pewnie. No, no w sumie to ja też bardzo chętnie z tobą wyjdę, więc może chciałbyś jeszcze jednak iść ze mną na tą domówkę, co? Nie, nie, tak jak mówiłem, ja podziękuję.
Ej, co to za chłopak przyprowadził Amandę? Yy, no nie wiemy, może jakiś kolega czy co? Nie, to niemożliwe. Serio? Ale co niemożliwe, o co chodzi? Ja tam idę. Ej, ja też. Nie, idą tu, z góry cię przepraszam, naprawdę. Hej Amanda, może przedstawisz nas swojemu nowemu koledze? Yy, przyszliście razem na domówkę? Nie, nie, Radek już wychodzi. O, Radek, miło mi cię poznać. No, mi troszeczkę mniej, ale, ale dziękuję. Co? O co chodzi w ogóle? Czy my się znamy? No, wydaje mi się, że tak, ale chyba nie macie pamięci do twarzy dziewczyny. Ej, no serio, ja cię skądś znam, ale... ale zaraz. Wiecie, ten, ten nudny typ z galerii, taki nerd i coś tam, nie wiem co wygadałyście, ale no miło was zobaczyć, bardzo mi miło. Amanda, gdybyś chciała wracać, mogę chętnie po ciebie przyjść, odebrać cię albo coś. Dzięki, Radek, naprawdę jeszcze raz za wszystko. To ja już uciekam, miłej zabawy. Amanda, przez ciebie wyszłyśmy na totalne kretynki. Czemu nam nie powiedziałaś, że ten chłopak tak naprawdę jest spoko? Mówiłam, cały czas mówiłam, ale mnie nie słuchałyście. Czemu on wyglądał w tej galerii jak jakiś, nie wiem... Dziewczyny, czy dla was naprawdę ważny jest tylko wygląd? Nie słuchałyście mnie wcale, więc no, nie wiem teraz o co chodzi. Amanda, serio to był ten Radek? No tak, zo- ja w ogóle, Boże, ja go nie poznałam, jak wyszłam z klatki schodowej i ja do niego mówię dzień dobry. Co? No, no mówię ci serio, a on do mnie, Amanda, nie poznajesz mnie? No hej Amanda, nawet się nie przywitasz? Cześć Przemek, hej. Yy, no, myślałem, że zaproszę cię może jutro na jakąś randkę, ale widzę, że masz inny obiekt zainteresowania. Dzięki, Przemek, naprawdę, ale no, jestem jutro zajęta, więc naprawdę dzięki. Ta, zajęta. Amanda, rozwaliłaś całą imprezę. Że co? Co ja niby zrobiłam? Przylazłaś z tym chłopakiem, który okazuje się spoko, a wcale nie był, nie mogłaś tego powiedzieć. Przemek jest teraz zły, bo myślał, że się z nim umówisz i jeszcze jakieś zaliczenia na koniec roku beznadziejne z jakiejś informatyki. Po co ci to? Zniszczyłaś cały koniec roku szkolnego. Dziewczyny, co wy w ogóle gadacie? Nie, to bez sensu, Oliwka, ja stąd idę, bo no nie wiem, chyba tutaj nie pasuje. Może idź się poucz, wiesz, do książek jeszcze i tak dalej. Dziewczyny, nie wiem, czego wy chcecie ode mnie i nie rozumiem naprawdę, o co chodzi. No okej, można wychodzić, przecież mamy na to całe wakacje. I jeżeli miałam to ważne zaliczenie, a wy mnie wcale nie wspierałyście, jedynie Oliwka za mną poszła i mnie wspierała. I gdyby nie Radek tak naprawdę, to pewnie nie zdałabym do następnej klasy. I wtedy byście znowu powiedziały, że nie, nie będziemy się z nią zadawać, bo nie zdała do następnej klasy. Źle się ubieram? Nie, nie będziemy się z nią zadawać, bo źle... Wiecie co? Zastanówcie się, naprawdę się zastanówcie. Na razie.
Ej, Amanda, poczekaj, idę z tobą! Dziękuję ci bardzo, Oliwka, że mnie odprowadziłaś i że za mną poszłaś w sumie, bo powiem ci, że jestem w szoku. Nigdy wcześniej nie zauważyłam, że one są takie wredne. Wiesz co, Amanda? Najgorsze jest to, że chyba my też takie czasem byłyśmy. Nie wiem, po prostu masakra. Ja dopiero w sumie przez tego Radka i przez tą sytuację to wszystko zauważyłam, wiesz? No dobra, Ami, uciekam, wiesz? Bardzo się cieszę, że zaliczyłaś tą informatykę i, i wszystko teraz będzie dobrze, a nimi się wcale nie przejmuj, może, wiesz, pójdą po rozum do głowy. Lecę, pa kochana. Ciekawe, czy Radek już śpi, chciałabym go jeszcze przeprosić. Puk, puk! Hej, otwarte! Hej, wpadłam na chwilę, żeby jeszcze raz cię przeprosić. No co ty, Amanda, ty nie masz za co przepraszać, naprawdę, no to są twoje koleżanki i one są odpowiedzialne same za siebie, wiesz? Wiesz co, bo jutro wspominałeś coś o jakichś lodach, kawie chyba, tylko że ja jutro mam spotkanie z rodzicami i nie za bardzo będę mogła, chyba że wieczorem. No, powiem ci, że wieczorem będzie okej, bo tak się składa, że dostałem staż i muszę się trochę przygotować, jak widzisz, tutaj pracuję. A, no to przepraszam, nie będę ci przeszkadzała, no to może wymienimy się numerami, co? Pewnie, wpisz mi tutaj swój. Okej, zrobione, proszę. No dobra, słuchaj, to ja będę jutro dzwonił i ty mi dasz znać po prostu, czy masz już czas, okej? Dobra, do zobaczenia, mam nadzieję, że jutro. Kto by pomyślał, że będę miał taką fajną sąsiadkę? Dobra, wracam do pracy. O, hejka, wychodzisz? No tak, tak, idę na to spotkanie w sprawie stażu, wiesz, tam chyba podpisać tylko jakiś dokument czy coś w tym stylu. No ja też właśnie wychodzę. No to w sumie wyjdziemy razem, a gdzie idziesz? Yy, no ja z rodzicami spotykam się w restauracji, tej przy galerii handlowej. Serio? Ja też tam idę. Yy, no to, no dobra, no to idźmy razem. O, cześć! Cześć, kochanie, opowiadaj, opowiadaj jak poszło, jak tamte końcowe oceny i w ogóle wszystko. Albo nie, nie, nie opowiadaj, w sumie nie chcę cię męczyć o szkole. No, ja bym chciał wiedzieć, jak tam moja córka radzi sobie z informatyką. I właśnie o tym chciałam dzisiaj z wami trochę porozmawiać. Ojeju, co się stało, tak posmutniałaś? Chodź, chodź, usiądziemy koło taty. Bo wiecie co, ja wiem, że wy chcecie, żebym pracowała razem z wami, ale ja sobie totalnie nie radzę z tą informatyką, naprawdę. Matko, to czemu ty nic nie mówiłaś? A ja taki głupi cię zmuszałem do tej informatyki, bo myślałem, że ci się podoba. Ja wiem, że ja się nic nie odzywałam, ale mi było tak przykro i nie chciałam ci zrobić przykrości, naprawdę. Kochanie, przecież ty masz w życiu robić to, co chcesz i co ci sprawia przyjemność. Matko, jaki ja byłem głupi. Nie no, ja cię przepraszam. Nie, wiecie co, wiecie co, poczekajcie, no trzeba to jakoś rozwiązać. Amanda, to ty się musisz przepisać, dlaczego dziecko nic nie powiedziałaś? Ale czy wszystko jest dobrze? Dajesz sobie radę? Może ja pójdę tam do szkoły twojej, porozmawiam z kimś. Nie, naprawdę, wszystko jest w porządku. Słuchajcie, tak się złożyło, że y, obok mnie wprowadził się taki nowy chłopak, który jest informatykiem i on przypadkiem podsłuchał moją rozmowę z Oliwką, no i on po prostu w ostatniej chwili mi bardzo pomógł i zaliczyłam na piątkę. Jeju, gratulacje, kochanie, i naprawdę bardzo cię przepraszam. Ja myślałem, że ty lubisz tą informatykę.
Najważniejsze, że wszystko się dobrze skończyło. To co zamawiamy? Tak, tak, tylko wiecie co, ja was przepraszam, bo ja tutaj zaprosiłem nowego stażystę, tylko żeby podpisał umowę, okej? No tak, ty zawsze z tą pracą, no dobra, poczekamy. Dajcie mi chwilkę, za chwilę powinien być. Dzień dobry. Dzień dobry, ty pewnie jesteś Radek. Radek? Amanda? Yy, o co tutaj chodzi? Wy się znacie? No, powiem ci, tato, że to jest właśnie ten sąsiad, który pomógł mi zaliczyć tą informatykę na piątkę. Oj, chłopaku, to ty jesteś po prostu zatrudniony bez żadnego okresu próbnego. Gratulacje! I jeszcze bardzo ci dziękuję za to, że pomogłeś mojej Amandzie z informatyką. Ej, no to skoro jesteśmy tutaj w takim gronie, to może Radek, tak? Tak, tak, proszę pani. Może Radek zostanie z nami i zje razem obiad? Co ty na to, Amanda? Nie będzie ci to przeszkadzać? Nie, absolutnie nie, bo my w sumie z Radkiem też byliśmy dzisiaj umówieni, tylko na po obiedzie. Radek w porządku? No pewnie, z miłą chęcią. I tak się kończy moja historia, słuchajcie, mam nadzieję, że się wam podobała i słuchajcie, nie warto oceniać książki po okładce, bo to nie szata zdobi człowieka. I chciałam wam jeszcze powiedzieć, że jeżeli mamy jakieś znajome, przyjaciółki czy koleżanki, to zawsze znajdziemy czas na wyjścia, na spotkania ze znajomymi, ale jeżeli któraś potrzebuje waszej pomocy, no to jest chyba to najważniejsze. I tak chciałabym skończyć tą dzisiejszą historyjkę, mam nadzieję, że się wam podobała. Zostawiajcie łapki w górę, jeżeli tak, subskrypcję i dzwoneczek, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału i żegnam się z wami, miłego oglądania kolejnych historyjek, które będą już niedługo. Do następnego, pa!